Wszystko zaczęło się jak typowa szkolna wycieczka. Zmęczeni, znudzeni, lekko skacowani trzecioklasiści z liceum w Krakowie wlekli się za przewodnikiem, który z pasją opowiadał o historii górnictwa w Sudetach. Lena, jak większość jej znajomych, słuchała jednym uchem. Zamiast tego wolała cykać zdjęcia opuszczonych szybów i wrzucać je na Instastory. Dopiero kiedy przewodnik zniżył głos i rzucił: a teraz zobaczymy chodnik, którego nie ma na żadnej mapie. Nastolatki się ożywiły. Sztolnia była wilgotna, powietrze ciężkie, a cienie rzucane przez latarki wyglądały, jakby poruszały się z opóźnieniem względem źródła. Tylko jeden z uczniów, Kuba, wydawał się niepokojąco zafascynowany. Od początku wycieczki chodził z nosem w jakiejś starej książce. Twierdził, że znalazł ją na Allegro od jakiegoś niemieckiego antykwariusza. Na grzbiecie był wyblakły tytuł Die Kinder des Yig. Patrzcie na to, powiedział nagle Kuba, zatrzymując się przy jednej z kamiennych ścian. Tu jest wyryty wąż, ale niezwykły, dwie głowy, zwinięty w spirale. Jak w tej książce. Przewodnik się zmieszał. Tego nie powinno tu być. Ten fragment chodnika był zasypany aż do 2020 roku. Otworzyliśmy go przypadkiem przy pracach konserwatorskich. Proszę nie dotykać. Lena zrobiła zdjęcie symbolu. W tym samym momencie ich telefony zaczęły wariować. Ekrany zgasły, a w powietrzu rozległ się cichy syk, jakby gdzieś daleko wężowy język przeciął przestrzeń. Z tyłu ktoś z uczniów zaczął krzyczeć. Grupa ruszyła z powrotem, ale przejście za nimi się zawaliło. W kamiennej ciemności światło latarek gasło jedno po drugim. Lena chwyciła rękę Kuby i poczuła, że chłopak drży. Nie ze strachu, z jego ust sypały się słowa w jakimś obcym języku, pełnym syczących głosek i miękkich głosek, jakby ktoś mówił przez rozszczepiony język. Yig, ojciec, przebudź się, już przyszliśmy, twoje dzieci niosą krew. W miejscu, gdzie wcześniej był tylko ślepy chodnik, skała zaczęła się rozstępować. Nie gwałtownie, ale jakby rozsuwała się w rytm oddechu czegoś żywego. Ze szczeliny wychynął kształt, smukły, pokryty łuską, z oczami jak dwie zielone gwiazdy, awatar Yiga. Uczyńcie miejsce wężowi. Powrócił, powrócił. Znowu jest pośród nas. Gdy ratownicy dotarli do sztolni kilka godzin później, znaleźli tylko jednego ucznia, Kubę. Milczał. Skórę miał suchą i łuszczącą się, oczy zgaszone, jakby widziały coś, czego nikt nie powinien ujrzeć. Reszty nie odnaleziono.